Cześć! Dzisiaj nagrywamy test słuchawek Creative Outlier Sport. Są to słuchaweczki totalnie bezprzewodowe, dokanałowe. To już nie pierwszy test tego rodzaju słuchawek na kanale. Spowodowany tym, że sam szukałem dla siebie jakichś dobrych słuchawek. Tak więc bez zbędnego gadania przejdziemy do recenzji. Tylko jeszcze taka mała uwaga, jak zauważyliście, okoliczności nagrywania dzisiejszego materiału są dość nietypowe. Otóż jestem na wakacjach, tak więc korzystając z okazji będziemy tutaj dokonywać recenzji. Tak więc zapraszam. Tak więc przechodzimy do dalszej części recenzji. Tak jak już mówiłem, słuchaweczki Creative Outlier Sport. Słuchawki te są reklamowane jako odporne na pot z normą IPX5. Doskonale trzymają się uszu. Nawet jakiekolwiek ostre tutaj ćwiczenia nie powodują, żeby to miało wypaść. Po prostu się je wkłada do ucha i się je lekko przekręca. Mam taką charakterystyczną dość budowę. Ważą około 10 gram, czyli tak stosunkowo niewiele, tak jak miałem powiedzieć, naprawdę wydają się być takie bardzo leciutkie. Dużą ich zaletą jest naprawdę długi czas pracy na baterii. Potrafią wytrzymać około 10 godzin na jednym ładowaniu, a to pudełko pozwala im jednocześnie ładować się jeszcze dwa razy do pełnego, powiedzmy, stanu. Słuchawki powinny się ładować około godziny czy dwóch, tak podał producent. Teraz nie można mieć pewności, czy to dotyczy samego pudełka, czy jako kompletu. Z doświadczenia wiem, że podczas używania po prostu one się cały czas będą doładowywać, co chwilkę będą uzupełniać energię, więc tutaj ciężko jest jednym, powiedzmy się, cięgiem w pełni je rozładować. Działają w oparciu o protokół Bluetooth 5.0. Na szczęście są kodeki aptX, AAC oraz SBC. SBC to wiadomo, że to jest ten bardzo podstawowy, standardowy kodek. AAC ucieszy na pewno tutaj użytkowników wszelkich urządzeń spod symbolu nadgryzionego jabłka. aptX no to już domena akurat na szczęście wszystkich androidowców. Fajna rzecz, że te słuchawki obsługują asystenta Google i Siri. W zestawie znajdziemy na pewno końcówki, tak jak w każdych słuchawkach, tylko te końcówki są strasznie dziwne, tak jak zauważyliście. Tu na zbliżeniu one są bardzo płytkie, to akurat mam założony średni rozmiar. Rozmiar mały jest już praktycznie pełny, to nie są takie, że on jest silikonowe, ale one są tak jakby wypełnione. Więc no tutaj, jeżeli zgubicie końcówki, to jest mogiła. Zobaczcie, tutaj jest bardzo mały rant, jest tutaj taki jakby po prostu haczyk, nie? Więc te słuchawki, jak zgubicie końcówki, no to już jest kanał, nie? Albo trzeba pisać do Creative'a, żeby wam coś poradzili. No to akurat było zdziwienie moje straszne tymi końcówkami. Na całe szczęście producent, przechodząc dalej, Zaopatrzył nas w USB-C, za co jestem niezmiernie wdzięczny. Dzięki temu, jednym słowem, mogę sobie telefon ładować oraz to urządzenie jednym kabelkiem. Słuchawki te posiadają membranę grafenową o wielkości 5,6 mm, dzięki czemu ten bas jest naprawdę taki fajny, ale o tym za chwileczkę. Co do zasięgu, standardowo zasięg zależy od tego, w której kieszeni trzymacie telefon. Jedna słuchawka jest słuchawką master w trybie stereo, druga jest słuchawką slave, czyli jeżeli macie w przeciwnym uchu słuchawkę od telefonu, to może dźwięk troszkę rwać. No tutaj akurat zasięgiem, mówię, jest raczej średnio. Fajna rzecz, tak jak w wielu już słuchawkach można podczas rozmowy jedną słuchawkę z ucha wyjąć i mówić do niej, to prawdopodobnie jest prawa. W tej chwili akurat do końca nie pamiętam, ale jedną słuchawkę wyciągacie, mówicie do niej bezpośrednio, naprawdę cicho, a w drugiej sobie słuchacie, co wam rozmówca ma do powiedzenia. Rozmowa jest naprawdę bardzo fajnie słyszana. Dużo ludzi narzeka na te przyciski, one chodzą dość ciężko, trzeba użyć dużej siły, żeby je wcisnąć, co w przypadku tego, jak te słuchawki siedzą w uszach, jest średnio komfortowe, ale jest to spowodowane tym, że producent nie dał nam tutaj niestety możliwości wyłączania tych słuchawek. W momencie, kiedy się pudełko rozładuje, te słuchawki będą cały czas uruchomione, więc jeżeli schowacie je do kieszeni czy do tego pudełka, nie będzie możliwości przypadkowego wciśnięcia któregoś z przycisków. Myślę, że to właśnie przyświecało tutaj firmie Creative. Aczkolwiek no, decyzja, żeby tych słuchawek nie dało się wyłączyć, jest dla mnie co najmniej dziwna. Z reguły większość słuchawek da się bezpośrednio wyłączyć. Co dalej? W zestawie, tak jak mówiłem, oprócz trzech par końcówek, małej, średniej i dużej, znajdziemy same słuchawki oczywiście, tą stację ładującą, czyli tą z powerbankiem, kabelek USB-C, ale jest też coś takiego jak mankiet, który domyślam się, że może służyć do przechowywania samych słuchawek albo słuchawek z pudełkiem podczas uprawiania ćwiczeń. Szczerze mówiąc, olałem ten element, nie sprawdzałem go, więc to się mogę tylko domyśleć, do czego to może służyć. Na koniec to, co najważniejsze, czyli dźwięk. Wszelcy fani bardzo basowych brzmień będą tutaj zadowoleni. Te słuchawki naprawdę posiadają bardzo mocny i konkretny, solidny dźwięk. Szczegółów też jest całkiem nieźle tutaj, jeżeli chodzi o górne i średnie pasma, ale tutaj właśnie widać, że ten producent tutaj poszedł bardzo w stronę wszystkich miłośników basu. Nie będę się wypowiadać na temat szerokości sceny, klarowności i tak dalej, bo przy słuchawkach za tą cenę to po prostu nie ma najmniejszego znaczenia. Słuchawki zakupiłem w sieci xkom ze względu na to, że po prostu miałem tutaj czas na sprawdzenie tych słuchawek, jeżeli by mi nie odpowiadały, aczkolwiek tak jak mówiłem wcześniej, zdecydowałem się ich nie zwracać, bo całkowicie mi odpowiadają. Jedyne, do czego mogę się przyczepić, to że dość ciężko się je tutaj wyciąga stąd. Trzeba po prostu odpowiednio je chwycić, a najczęściej po prostu jak zaczynam ich używać, to po prostu sobie je wytrząsam w ten sposób. Oczywiście. Mam nadzieję, że ten test Was zaciekawił. Wiem, że to generalnie jest taka Powiedzmy, że walka na żywioł troszkę, ale nie ma się tutaj co przejmować. Słuchawki uważam, że za naprawdę udany model. Zostaną ze mną, dopóki nie pojawi się na horyzoncie coś ciekawszego, tudzież się nie znudzę tym konkretnym modelem. Tak czy inaczej, myślę, że zdecydowanie warto wyłożyć te kilka stówek na te słuchawki. Są naprawdę tego warte. Tak więc dzięki bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną trochę dłużej. Będą się pojawiać nowe recenzje w miarę napływania nowych sprzętów. Tak więc dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!